Kiedy pisałeś maturę, to już wiedziałeś, że chcesz studiować architekturę?
Kiedy pisałem maturę, to już wiedziałem, ale to nie był długi czas od kiedy wiedziałem, bo pamiętam, że chciałem być zawsze architektem, kiedy byłem małym chłopcem. Wychowywałem się pod Wrocławiem, miałem wujka inżyniera, który na wszelkie możliwe okoliczności takie rodzinne, typu urodziny, święta, to był mój ojciec chrzestny, przywoził mi z DDR-u, gdzie był na delegacji, takie klocki, z których można było skręcać różne rzeczy. Mój ojciec wtedy studiował na Politechnice Wrocławskiej, bo miał falstart, kiedy był młody, zachorował ciężko, trafił do szpitala, musiał przerwać studia i wrócił na te studia po 20 latach, więc studiował na Wydziale Mechanicznym. W jakimś sensie razem studiowaliśmy, tylko <laughs> między nami było te 20 lat różnicy i mnie tak trochę namawiał na tą mechanikę, a ja pamiętając te zabawy tymi klockami i będąc w technikum budowlanym nagle zacząłem intensywnie myśleć i jakby te wszystkie wspomnienia i te wszystkie plany z dzieciństwa powróciły. I tak na niedługo przed maturą zdecydowałem, że jednak architektura, że może będzie głupio być z tatą na jednym wydziale, <laughs> więc architektura. Z każdym rokiem to już nabierałem takiej pewności na 200%, a kiedy udało mi się jeszcze dostać na stypendium w Londynie, tutaj w ramach programu, on się wtedy nazywał jeszcze Leonardo, to już byłem pewien na 1000%, że to jest to i tylko to. Studia za granicą w ramach stypendium, bo to należy czytać łącznie 5 lat szkoły tutaj i potem kurs master w Kingston University. To było zupełnie otwarcie na nowe horyzonty, zupełnie spojrzenie na ten zawód z innego punktu widzenia. Tęsknię za pracą na uczelni. To był jeden z najfajniejszych czasów naprawdę, bo ta ilość interakcji i taka wymiana, to nie jest wymiana jednokierunkowa, ona się odbywa w dwóch kierunkach, jest czymś absolutnie frapującym. Pamiętam ten czas jako niezwykle taki bogaty intelektualnie i też bogaty w takie kontakty z najzdolniejszymi ludźmi, którzy się trafiali wtedy. I jak teraz spojrzę na naszą pracownię, to widzę, że trzon tej pracowni pewnie ze 30 osób to są moi byli studenci. To są ludzie, którzy właśnie przyszli, wyłapani na zajęciach, najzdolniejsi i już zostali. Istotne jest zawsze zdefiniowanie sobie problemu.
I że ten problem nie nazywa się, że mamy do zrobienia teatr, biurowiec czy muzeum, tylko że to jest zadanie projektowe. Natomiast problem do rozwiązania to jest znacznie szersze zagadnienie i trzeba go jakby umieć wypreparować z kontekstu, z lokalizacji, z relacji przestrzennych, być może z relacji z innym budynkiem, z sytuacji urbanistycznej, no i na końcu być może też z funkcji, ale dopiero cała jakby ta macierz czynników, które położymy sobie na stole, generuje problem, który należy rozwiązać. Bo architektura już od wielu, wielu lat, mam wrażenie już od stulecia, jest grą zespołową. Więc ja lubię odpowiadać zawsze w pierwszej osobie <laughs> liczby mnogiej. Natomiast tak, rzeczywiście każda z tych nagród była jakimś takim kamieniem milowym. Pierwszą z takich ważniejszych nagród to był złoty medal Leonardo dla młodych architektów w Mińsku. Dziś tak trudne miasto <laughs> społeczno-politycznie, a wtedy jeszcze otwarte i takie trochę otwarte na świat i tam to biennale się odbywało co 2 lata i udało się projektem, który wtedy wydawało nam się, że będzie nie do zrealizowania, węzła przesiadkowego we Wrocławiu przy stadionie, no, zakochać w nim jury i dostać tą główną nagrodę. Potem nagroda roku SARP, absolutnie najważniejsze wyróżnienie dla projektów w Polsce. Kolejna, no to dla nas absolutnie niesłychana historia, czyli short lista, krótka lista za ten sam projekt węzła przesiadkowego w nagrodzie Mies van der Rohe w Barcelonie. No i w ogóle sama ceremonia, gdzie byliśmy zaproszeni tam i w pawilonie Miesa van der Rohe wyczytani z laureatami. No i wreszcie ostatnia honorowa nagroda SARP, to najważniejsze wydarzenie, najważniejsza rzecz dla architekta w Polsce. Nasze poglądy ewoluują, myślę, z czasem, z wiekiem, jak dojrzewamy. Nabieramy takiej pokory do tego, że jednak jesteśmy bardzo mocno odpowiedzialni też za generowanie śladu węglowego, za przyszłość planety, za to i coraz mocniej w naszych rozważaniach coraz istotniejsze miejsce zajmuje jakby takie myślenie, żeby być może próbować jak najmniej zmieniać, jak najmniej burzyć, jak najbardziej wykorzystywać zastane, jak najbardziej wykorzystywać pewien recycling architektoniczny czy urbanistyczny i przez to tego śladu generować jak najmniej.
Pandemia z pewnością wpłynie na sposób i jakość projektowania. Jest tylko pytanie, jak bardzo i jak istotnie, a to z kolei zależy od tego, jak długo potrwa. Bo jeżeli spełnią się te zapowiedzi, czy te nasze nadzieje, że za chwilę się skończy i już nie wróci, to myślę, że to będzie taka krótkotrwała zmiana, która ona już się dokonała, już zauważyliśmy wszyscy, że ta przestrzeń rekreacyjna w mieszkaniu czy w domu jest istotna. Już myślę, nie będziemy decydować się na zakup mieszkań z balkonem, na którym można tylko wystawić suszarkę do skarpetek czy rower na zimę. Będziemy chcieli chociaż namiastkę tej przestrzeni rekreacyjnej w postaci balkonu, tarasu, loggi, czy być może wspólnego tarasu sąsiedzkiego, co teraz próbujemy implementować w różnych projektach mieć. Będziemy również zwracali uwagę na położenie domu względem właśnie terenów otwartych, rekreacyjnych, żeby nie musieć do nich jeździć samochodem na drugi koniec miasta, tylko żeby móc na przykład, żeby one były w izochronie dojścia pieszego. Gospodarka przestrzenna i planowanie w naszych miastach są kluczowe. One bardzo często są niedoceniane, bo nie ma one, jakby efekty tych działań są widoczne w bardzo długim horyzoncie czasowym. Znaczy jest bardzo długi okres pomiędzy podjętą decyzją a skutkami, które widzimy. Zła urbanistyka trwa 200 lat, bo to są decyzje, które są zastane, one bazują na całych obszarach zabudowy i tego zmienić szybko się nie da. I to widać, znamy wszyscy dobre miasta, miasta, do których wracamy, po których uwielbiamy spacerować, jak Barcelona, Paryż, z szerokimi ulicami, drzewami na ulicach, szerokimi chodnikami, na które się te kafejki wylewają, o ile jeszcze pamiętamy to wrażenie sprzed pandemii. I znamy miasta, w których te ulice mają, jak we wspomnianym Mińsku, 80 metrów szerokości, które są poprzecinane 6 pasami ruchu, w których nie ma drzew, w których jest tylko beton i w lecie jest 50 stopni ciepła i te miasta są budowane z tych samych, składane z tych samych budynków, z tych samych materiałów i w jednych jest fajnie, w drugich nie. Ja rolę architekta od lat widzę jako raczej takiego słuchającego przewodnika, empatycznego w stosunku do społeczeństwa czy do klienta, ale generalnie do społeczeństwa, bo nawet jeżeli empatia w stosunku do klienta nie wystarczy, bo trzeba mieć jeszcze empatię do sąsiadów tego klienta i do tych, którzy przechodzą obok budynku tego klienta, więc raczej empatycznego w stosunku do społeczności, w której żyje. I w związku z tym Na tym raczej buduję taki swój obraz architekta, jako takiego człowieka, który słucha, przetwarza i potem przepuszcza przez cały swój warsztat doświadczenia, umiejętności, kompetencji, to co usłyszał, ale na końcu nie stawia sobie pomnika, ani klientowi pomnika, tylko rozwiązuje problem. Nazwy projektów nie są często autorstwa samych architektów, dlatego że my bardzo rzadko robimy coś dla siebie albo prawie nigdy. Generalnie pracujemy dla klienta i po stronie klienta zawsze albo prawie zawsze jest jakiś sztab marketingowy, który uważa, że na przykład biurowiec, który stoi we Wrocławiu, się powinien nazywać Silver Tower Center, czego ja nie rozumiem i mówię szczerze, <laughs> a nie na przykład Plac Konstytucji. Bo to taki przypadek, w którym żeśmy bardzo długo przekonywali klienta, kliencie drogi, ten budynek stoi naprawdę w fajnym miejscu i przy Placu Konstytucji i to jest dobra nazwa. Na kampusie Politechniki Wrocławskiej mam parę ulubionych miejsc. Bardzo lubię budynki D1, D2. Tam taki sentyment znajduję, dlatego że to był, między innymi jest w tej chwili Biblioteka Politechniki Wrocławskiej, to był pierwszy konkurs, który robiliśmy na poważnie już w dorosłym życiu architektonicznym z kolegą i tam zajęliśmy drugie miejsce i to z wielkim sentymentem cały czas do tego wracam. To miejsce też jest moim ulubionym, a z innej bardzo lubię Wybrzeże teraz zrobione przez Andrzeja Poniewierkę w sensie projektowym. Przypominam sobie taką historię, że jak moje dzieci były małe, ja im dużo czytałem książek, między innymi Juliusza Verne. Obiecałem im kiedyś, że zorganizuję we Wrocławiu taką podróż dookoła miasta na lądzie, wodzie i powietrzu. I potem zacząłem się zastanawiać, okej, ląd, prosta sprawa, weźmiemy tramwaj, woda też, są statki, co zrobić, żeby w powietrzu? I wymyśliłem, że pojechaliśmy tramwajem najpierw do przystanku tramwaju wodnego, potem wsiedliśmy w kaczuszkę i przypłynęliśmy tutaj, stąd przeszliśmy tu i pojechaliśmy Polinką i to była podróż właśnie w powietrzu. Dzieciaki były zachwycone, jakiś tam był zakład, że oczywiście ja tego nie spełnię, ale się udało i dzięki Polince wyszedłem na słownego ojca.